Aniele Boży, Stróżu mój, a Ty zawsze przy mnie stój! Któż z nas nie zna tej modlitwy do naszego Anioła Stróża? Kojarzy się nam ona rzeczywiście z jakimiś latami dziecięcymi, zazwyczaj, bo rzeczywiście ta prawda o Aniołach Stróżach jest chyba jedną z pierwszych, które przyswajamy już jako małe dzieci i często właśnie ta modlitwa do Anioła Stróża. No, była gdzieś nauczona przez rodziców, przez e, może babcię naszą, e, jako taki pacierz wieczorny, poranny w wieku dziecięcym. I często, kiedy dorastamy, to trochę zapominamy o tym, że e, anioł stróż to nie jest ktoś, kto tylko towarzyszy nam w latach dziecięcych, ale jest to ktoś, kto jest z nami przez całe życie. Jest wyrazem miłości. Boga do nas, że Bóg tak troszczy się o nasze zbawienie, że każdemu człowiekowi e, daje anioła stróża, który ma pilnować tej jego drogi, który ma ciągle interweniować po to, żebyśmy no, nie popełnili błędów kategorycznych, błędów takich, które mogłyby przekreślić nasze zbawienie. Dlatego dzisiaj miejmy serce wdzięczne. Podziękujmy Bogu. Pomyślmy sobie, jak jesteśmy cenni, skoro każdy z nas otrzymuje istotę wyższą od człowieka, wspaniałą, która nas przewyższa inteligencją, świętością. Każdy z nas ma takiego opiekuna. To pokazuje, jak cenni i ważni jesteśmy w oczach Bożych. I miejmy dzisiaj serce wdzięczne, pomódlmy się do naszego Anioła Stróża i podziękujmy Bogu. Podziękujmy Bogu za tą Jego niesamowitą troskę o nasze zbawienie, która też przejawia się w tym, że każdy z nas posiada swojego Anioła Stróża.